Koziołek Matołek w zoo.
Matołek raz zwiedzał zoo i woła co chwilę: o, jaka brzydka papuga, żyrafa jest za długa, słoń za wysoki, a po co komu te foki? Zebra ma farbowane żebra.
Tygrys chętnie by mnie stąd wygryzł. No, a zajrzymy pod daszek, a to strus, niezły ptaszek. Wreszcie zbliża się do wielbłąda, uważnie mu się przygląda i powiada, wskazując na niego przez kraty: Owszem, niezły, szkoda tylko, że garbaty.
Dzik jest dziki, dzik jest zły, dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo szybko zmyka.
Proszę państwa, oto miś. Miś jest bardzo grzeczny dziś. Chętnie państwu łapę poda. Nie chce podać, a to szkoda.
Rudy ojciec, rudy dziadek, rudy ogon to mój spadek. A ja jestem rudy lis. Ruszaj stąd, bo będę gryzł.
Małpa. Małpy skaczą niedościgle. Małpy robią małpie figle. Niech pan spojrzy na pawiana, co za małpa, proszę pana.
Dzik jest dziki, dzik jest zły, dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo szybko zmyka.